Siemanko, cześć, witajcie, z tej strony AgroMaxxx YouTube i witam was w kolejnym vlogu.
W kolejnym vlogu na twój kanał? Czy na mój kanał?
Na mój kanał.
No nie, że będzie na twój. Dobra, siema.
Bo ja będę mył.
Dobra, siema internety. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj jest już 1 maja. Dla niektórych to jest święto. A jakieś to święto, święto pracy tylko. No nie?
I tak się pracuje.
I tak się pracuje.
No niektórzy nie idą do pracy.
No ale my idziemy codziennie. Nieważne, czy to jest święto, czy to jest narodowe, czy kościelne, czy wyznawców Jehowy, czy muzułmańskie, czy nie wiadomo jakie. No, swoje prace musimy wykonać.
Pracujemy.
Oczywiście poweź to taka kałuża, coś tam popadało. Pół godziny deszczu, popadało 2 dni temu, dzisiaj mamy piątek, popadało w środę, taka lekka burza przeszła wieczorkiem.
Patrz to. Tak, 29 była, no można powiedzieć, niezła burza, bo no zrobiło tu niezłe pobojowisko na podwórku i tu z tyłu, za domem. Bo no kałuż mamy kilka. W polu jest tak samo, jak widzicie, mokro, tak wilgotno jest.
No, jest mokro, wilgotno, wilgotno. Pół godziny ostrego deszczu, a jednak troszeczkę nawodniło, no nie?
Tak.
Tę glebę. Ważne, że tak, że popryskane ta jedynka jest i zrobiona w zbożach ozimych i dolistne i widać teraz po tym deszczu, widać, że jednak coś to dało, coś ruszyło. I także co? Mamy maj. Oczywiście jak jest maj, to trzeba się już powoli szykować do sianokosów. Wiele osób powie, co to za wcześnie, trochę deszczu zobaczyliście i już będziecie kosić. Niestety będziemy musieli to robić. Co tam się drą? A leżą świnki. W najbliższych, może nie dniach, ale w najbliższych tydzień, dwa. Nie przejmuj się tam, to tam widzowie co nie widzieli, że nie słyszeli świni, jak tam jedna wchodzi na drugą i kwiczą, se leżą, odpoczywają, bo święto.
Dokładnie. Dokładnie.
I tak, w najbliższych tydzień, dwa, no tak mówię, no będzie jakieś tam, jakieś koszenie musi być, z tego względu, gdyż iż, jak wspominałem, tej paszy już coraz mniej jest. Jakiś tam transport od kuzyna przywiozłem znowuż, roleczek. Oczywiście to są rolki nie wszystkie pierwszej młodości, no nie? Ale coś się obierze zawsze i coś się da, bo tak, no wysłodki są, no bo są jeszcze.
Tak, ale
Kukurydzy no jakieś 2-3 tygodnie jeszcze starczy, ale to tak przypuszczalnie. Więc a najważniejsze, że swojej sianokiszonki już mamy bardzo mało, zostało kilka rolek. Wiem, tam ktoś oferował mi, o, przyjedź sobie, sprzedam ci 50 czy tam ile tych sztuk. Ja niestety nie będę najmował tirów, płacił za tira, czy tam lawetę jakąś tam i najmował to i jechał kilkaset czy kilkadziesiąt kilometrów nawet choćby i płacił komuś 100 czy 150 za rolkę, no nie, bo to jest duży, duży koszt. W szczególności, że Że rynek mleka się załamuje i to bardzo. I po prostu można wtopić bardzo w to, bo jest ciężko jest, wiem, że mleczarnia ma ciężko sprzedać swoje produkty i wiele mleczarni już obniża cenę i gorzej jak i nasza mleczarnia też to zrobi i się narobi bałaganu i to, co zapłacę <laughs> za te pasze w ciągu miesiąca, to wyjdzie mnie tyle, co za mleczko wezmę i wyjdę na zero, albo jeszcze będzie czas czegoś dołożyć. Tu nie ma co się śmiać, że to, co ty mówisz, głupoty, to jest prawda, bo wiecie już, że bydło mięsne już 2 tygodnie temu, nie 2 miesiące temu, bo to od początku korony już poszło na dół. Świnie z drugi tydzień idą coraz niżej. I z mlekiem ponoć jest to samo, już gadają w TV. Nie tylko w TV, nawet i w komentarzach słyszymy, że tak się dzieje. Więc lepiej jak coś urośnie na polu, skosić swojego, mieć świeżą swoją paszę, niż kupywać kota w worku. Numer, bierzmy się do pracy.
Dokładnie.
Dużo gadamy, mało robimy.
A my co? Tak jak brat wspominał, będziemy szykować maszyny, czyli wyciągamy prasę, wyciągamy kosiarkę, ale na sam pierw musimy wyciągnąć siewnik, no bo jak zawsze on zostaje garażowany, no bo najwięcej spełnia tutaj swojej roboty, czyli wysiew. Lepiej, żeby tutaj nic nie pordzewiało. Dlatego pierwsze co to wyciągamy go, odłożymy go gdzieś i wyciągniemy kosiarkę. Kosiarka pierwsze co to idzie do mycia i tak samo idzie prasa. Także postaram się coś dograć tutaj jeszcze do tego vloga z mycia, żeby już w miarę jako tako to wyszło. No i co, brat tutaj odpalił bestię. Będzie podjeżdżał pod i zapinamy.
Widziałeś, Grześ? Błotniki już się tak nie trzęsą.
A co jeszcze dorobił?
Nie, przykręciłem tutaj, bo to pękło tam w środku i dlatego nam to popierdzielało.
A. No i dobra.
Ale już jest lepiej.
Już jest lepiej, można będzie siedzieć bezpiecznie. Także cóż, zapinamy.
Dobra, idź po bolce.
A gdzie masz bolce?
Z drugiej stronie.
Okej. Czyli gdzie? Tu? Dobra.
Zacznij od tamtej z powrotem.
Ale mi możesz chodzić.
A co?
Wiecie co? Ja kamerę do zapinania wyłączę.
To nie daj mi. Będziesz wyłączał. Kroki.
Na który dolny, dolny czy górny?
Górny, czekaj, podniesę ci. O.
Dobra. To puść.
A zawleczek nie wziąłeś?
No nie. To nie są potrzebne, co na wyjazd jeden.
No to dobra.
Zawleczki ci potrzebne.
Ale... A no tak, bo kosiarką też wyjedziemy, no nie?
No, przecież kosiarka idzie do wersji. Ojej.
Spokojnie, bez nerwów.
Dobra. No i co? I sprzęt wyjeżdża teraz właśnie. O ile wyjedzie. <laughs> Bo jest strasznie ciasno. Dawaj, dawaj, dawaj! Wyjazd! A jedzie! Rura! A cóż to jakieś... Trzymo jakieś stare kurtki na tym. Nie wiem, jego chyba też będzie pasowało umyć. Chyba że nie. Jak myślisz, myjemy czy nie myjemy?
O, siewnik nie.
Nie, co nie.
Nie będziemy nic myli, bo tam są sprężyny zaczynam na rdzewieć, śrubki też zaczną tam wszystko pordzewieje w środku i te w końcu to wszystko poodlatuje. Szkoda.
Przykładam.
Szkoda.
Dobra. Co teraz robimy?
Jedynie możemy to umyć, bo to jest uchlapane z zaprawką, ale to nic.
No tak samo mówię, ale to pasuje chociaż to.
Ale to samo to można zdjąć, no tego jednego. Dobra, chodźmy. Malowanko. Kurde, szczury narobiły dziadostwa, bo one oczywiście do tego, do zboża.
A skąd tam?
Kuna wywlekały się.
O Jezu, sznurek ci wywlekły.
No. I co zrobisz?
Daj ta spokój.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Daj ta ludzie spokój. Kosiarka od razu do New Hollanda, co nie?
Tak.
Znaczy nie kosiarka, tylko ta prasa.
Prasa, nie kosiarka.
Do New Hollanda i do mycia.
Żeby was nie zmyliło, że my już będziemy jakieś tam rolki robić. Nie, my u siebie na razie rolek nie będziemy robić, będziemy przygotować prasę, bo pierw zostanie wykonana usługa, a my najpierw u siebie to będziemy pryzmować, próby będziemy robić przyczepą, podfingerką, więc to idzie na usługę.
To na sam koniec.
Bo my chcemy lucerni troszeczkę zrobić, bo lucernia już można. Będzie za jakieś 2 tygodnie coś tam ukosić.
Co tak myślę, bracie,
No, popatrzcie, co się stanęło.
to pójdzie na twój kanał,
Dobrze.
bo u mnie chyba pójdzie mycie, bo to będzie
O! Będą za długi vlog? Będą dawno.
za długi, to nie ma sensu.
No.
Także tu tylko nagramy wam z wyciągania, kilka trochę omówienia.
I podjechanie pod myjkę.
Tak.
A i odepniemy przecież, a tu musimy pozamiatać trochę. Także jest.
Trzeba to ogarnąć, przecież widzicie, co tu się stało.
Jest coś roboty.
Szczurów tu chyba była jakaś makabra.
No.
Ale co się dziwi, jak my tu zboże mamy. No. Zboże tu mamy, one sobie chodzą, latają.
Pszenica idzie do góry.
Tak. No.
Ale powiem lekały tego.
No, tych sznurków nie wiadomo, gdzie to tam jeszcze jest.
No.
Powciągały, kurde, tu latały. Sznurki to jednak trzeba wyciągać na zimę. Musisz tak robić.
No.
Pierwsza taka akcja, nigdy tak nie mieliśmy.
A tak się nigdy nie działo.
No, żeby takie darmozjady były. Dobra, do zobaczenia za chwilkę. Jak tu brat to ogarnie. Wziął jakieś nożyczki i łopcino.
No, za chwileczkę, ale to...
Chwilę ogarniemy i zaraz znowu się będziemy widzieć. Także jak widzicie, brat się już ustawia. Wyciągamy naszą nieszczęsną prasę. Idzie od razu pod myjkę. Trzeba wszystko powyciągać, co jest w środku. I trzeba ją całą umyć, no. Cóż tu, nikt takim syfem nie będzie robił.
Nie ma tutaj końca, załóż tego na razie, bo i tak ten jeszcze może być odpinane. Dobra, to nie podłączamy, nic nie zamykamy.
Wiesz jak Sławek zrób? Cofnij ją na podwórko. Żeby prasa była bliżej węża, tam to o co? Znaczy ustaw na środku, tak jak zawsze, tylko cofnij. Będzie mi lżej myć po prostu. O ile tu przejedzie jakoś.
Mhm. Patrzcie, jak jest umyty, to jak się świeci ten ciągnik. Kurde. Cały przód nie jest zabłocony. Dobra! Już się może wykręci? O. A prasa jest tak zarąbana, że szok. Spójrzcie. Dalej, bestia ładnie wygląda po umyciu. Całkiem inaczej sprzęty wyglądają. Zetor. Po umyciu całkiem inaczej sprzęt wygląda. Aż cieszy oko. Dobra. Mykam, do zobaczenia za chwilę. Spójrzcie, bo takiego widoku to już dawno, dawno nie ujrzycie na pewno. I na pewno nigdy nie ujrzyliście.
No.
Bo pierwszy raz coś takiego widzę, żeby brat sprzątał.
Muszę posprzątać. Chociaż trochę ogarnąć to.
No zazwyczaj on tego nie robi, tylko robię to ja albo ktoś inny. <laughs> No. Także jak widzicie.
To już pójdzie dla tego, ty. Z tą ziemią to pójdzie dla kur chyba.
Tak, zmieli się to przecież dla kur. Szkoda tego wszystkiego tu wyrzucać. Jak mówi, że zboże drogie. <laughs>
Lekko podniosę i tyle.
Tak. Na razie zajmij się tutaj.
No nie, to wszystko już na...
Bo to wszystko trzeba wygarnąć. I cóż, i wyciągamy to. To będzie ciężko wyciągnąć, bo tak ona jest, trzeba ją przekręcić chyba, nie?
Ale nie musimy ją od razu już dzisiaj wyciągać, tak? Czy musimy?
No to możemy ją dzisiaj nie wyciągać.
Bo musimy ją obalić jeszcze, wiesz? Na bok.
Aha.
Bo tam brakuje... To mi tam na ostatnie koszenie od talerza odkręciły się te śruby.
Mhm. Także będzie jeszcze mały remoncik, tak?
Tak.
No to samą prasę dzisiaj się wymyje.
Muszę wziąć nowe śruby, kupić. Ale to jest dziwne, bo kupiłem nowy talerz. Zakręciłem te śruby z powrotem na imbusa. Ile petara dała.
Mhm.
Ja jestem chyba wtedy trzymałeś ten talerz chyba, no nie? Albo do wtedy.
Nie.
To ktoś trzymał.
To nie ja.
Nie pamiętam kto już.
Mnie nie było.
Jak ciebie nie było. I pojeździłem trochę z tą kosiareczką i talerz się odkręcił. No masakra. Nawet tego nie smarowałem, bo jakbym powiedział, o, smarowałeś to
Oj, mamy pierwsze oznaki deszczu.
No.
Deszcz już zaczyna. Zobaczymy, czy coś...
To chociaż bestią wjechać z tym, no nie?
Tak, czy coś chociaż z tego mycia wyjdzie. Ale myślę, że jak taki malutki deszczyk będzie kropił, to się nic nie stanie.
Niech będzie deszcz. Potrzeba go.
Samolot.
Powiem, że już mocniej, no nie?
Brzmi, ta?
Jakaś hodowla szczurów to była ostra.
No, zahodowałeś dobrze.
No. No co to jest stodoła, no niestety.
Brzizon.
Bizon pełen szczurów,
I też będziemy ty przed samym sezonem.
ale i remontowany.
I remontowany.
Bo co trzeba zrobić koło bizona? Ano trzeba wymienić pompę wody. Nowe cepy. Podajnik jeden, ten kłosowy.
No to zaraz po tym, po kiszonkach trzeba go wyciągać.
Tak, gdzieś go już będzie.
Żeby to robić, bo to zejdzie trochę remontu.
No w czerwcu będziemy go już szykować.
No.
Trzeba będzie, bo troszeczkę tego tam jest tej pracy. Trochę zainwestować trzeba pieniążków. I znowu ze 40 parę do 50 hektarów otertoli.
Tak.
Omuci, skosi, czy jak to tam ludzie różnie mówią.
A to zaraz trzeba wziąć na łopatę i wyrzucić gdzieś obok gnojnika, gdzieś to trzeba się tego pozbyć. No.
A to...
Nieładnie tak, Sławek, brudzić przed garażem. No.
Nasz garaż, stodoło, wiata, stodoła.
No stodoło garaż, no to jest wiata. Koło Stodołowa, do Stodołowa. No.
Ja wiem, że zaraz mnie wszyscy skrytykują, czego sobie nie postawiłeś. A
Kasa, kasa, kasa.
skąd mogę wziąć?
Musimy zrobić zrzutkę. No.
Nie no, skąd można wziąć 100 czy
No każdy popłaci z widzów po 1000, to będzie akurat dużo. <laughs> 13 tysięcy, czy tam 11.
200 tysięcy? Trzeba by rozebrać pierw ten stary garażyk, przesunąć to wszystko tam dalej, co już zacząłem robić, ta ziemię nawozić, no i dopiero wtedy coś myśleć.
Mhm.
Na razie tutaj jest zboże, kombajn, kilka maszyn. O!
Deszcz, pada.
Coraz bardziej. I
A, już słychać jest po garażu, także uciekamy siewnikiem.
dobra, weźmiemy chociaż bez tym siewnikiem, bo ona jest bez kabinki.
Niech stoi już chyba, nie?
Tak, na razie tak, ale co mogę powiedzieć widzom? Kiedyś mnie i tak to zmusi, że muszę coś postawić.
Dokładnie.
Bo maszyn mi przybywa. Podwórko muszę poszerzyć, powiększyć, bo tu jest za małe to wszystko, żeby tutaj te sprzęty stoją i co? Będą gniły, jeszcze gorzej.
Ja patrzę na tamtą, ty patrz na tą. Ej, bardziej do mnie. Do mnie. Dobra. Prostuj. Prostuj do mnie. O. Cofaj, cofaj, cały czas.
Ej, nie opuszczaj! Tak chociaż do połowy. Zobaczymy, czy opuści pompa, czy nie. Do połowy go opuść. Opuści go? Czy nie?
Opuszczę. Powolutku.
Ile on waży?
700? Coś chyba.
A no powoli, powoli idzie, no.
Powolutku idzie. No co zrobić? My tego rozdzielacza tu nie wymieniałem jeszcze, odkąd kupiłem ten ciągnik. Ale czy to jest wada czy zaleta?
Okej, ta. Dobra. No.
Czy to jest wada czy zaleta? Moim zdaniem zaleta, bo ciągnik mam... Kiedy ja go kupiłem? W gimnazjum, w trzeciej klasie. Jak chodziłem do gimnazjum, ale to było...
Kupiłeś sobie ciągnik.
Kupiliśmy go z tatą. Pojechaliśmy.
No.
Była oryginalna 40 z silnikiem oryginalnym 60, tak jak jest teraz.
No.
Silnik bez remontu.
Ale oryginalna 40 była. A co jak ją pierdolił?
No co, maskę zresztą kupił wtedy nową i z tatą my to w nocy poprzekładali, omalowali wszystko. I ona była wtedy pomarańczowa.
Ja jeszcze pamiętam, kurde, jak w niej siedziałem.
No. A kabina poszła.
Była w garażu akurat na tym miejscu.
No.
Ja w nią weszłem, była kabina puszka.
No.
Kurde, ale to była 40. Szkoda, że nie mamy zdjęć. Szkoda, że nie było wtedy takich... No, w sumie technologia była, ale telefonów my akurat nie mieliśmy aż takich.
Taki technologii. Jak to technologia? Już nie było wtedy technologii jeszcze. To było, ja miałem wtedy 15 lat. To było 17 lat do tyłu.
No nie gadaj, że nie było jakichś
Nie było telefonów z aparatem.
Nie gadaj, że nie było ani starych takich jak nic?
Coś ty.
Kurde.
Była Nokia ta 3110?
No to, aha.
Coś takiego?
To ludzie jak mieli ten, przeważnie jakieś zdjęcia stare, to musieli mieć z aparatów jakichś, to przynajmniej...
Z aparatów normalnych. Normalnych aparatów.
O.
I z normalnych kamer. Zwykłych, tak samo jak już mieli jakieś filmy dawniejsze. No to było 17 lat do tyłu, no to pomyśl sobie. To był rocznik 2003, przed wejściem do Unii.
Mhm.
No, my go kupili.
Ale byście widzieli, jak się zmieniła. Tylko wizualnie, bo tak to jest dalej to samo.
Silnik nie był remontowany od 17 lat, bo to firma go składa, bo to był kupiony silnik.
No to już...
Poprzedni właściciel go kupił, 2 lata pojeździł na tym silniku. Także i skrzynia jest z 69 roku z napisem Z oryginalna, jeszcze do tej pory tak samo. No. Co ino wymienione te opony, no i błotniki, no maska i pomalowany znowu drugi raz czy trzeci. Jaka już jest ta bestia stara, ale nie opłaca się jej sprzedawać, bo ona dużo roboty robi.
No właśnie. Dobra.
Co już mogę powiedzieć? No co, kończymy, trzymajcie się do następnego vlogaska.
Kończymy.
To było taki krótki vlog, wyprowadzę.
Podwórkowy vlog.
Podwórkowy vlog, tak to nazwijmy na moim kanale.
Tak. Także na razie.
Na razie, hej.